Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale, materiale na moim kanale. E, oczywiście wylosowałem z weekendu wszystkich zwycięzców, e, więc proszę bardzo, skiny również zostały wysłane. Gratulacje, dzisiaj do zgarnięcia taki uspik, a żeby go zgarnąć, jak zawsze łapeczka w górę, subskrypcja i komentarzyk i bierzecie udział. Życzę wszystkim powodzenia i serdecznie proszę każdego o suba, bo zbliżamy się tutaj, już tu pędzimy, pędzimy ostatnio i coraz bliżej czterdziestu pięciu tysięcy, więc jeżeli możesz zasubskrybować, serdecznie dziękuję, e, bo może w końcu te czterdzieści pięć tysięcy dobijemy. My znajdujemy się na C S G O skins kropka com, link do strony w opisie i pamiętajcie, że jeżeli wbijacie z moim kodem, wpisując kodzik Soul, e, dajecie sobie tutaj aktywu i dostajecie darmowe dwa złote oraz dziesięć groszy na start, dziesięć procent bonusu do wpłat. Okej, nowe chyba metody płatności, chyba że zmienili tylko wygląd, bo tutaj krypto, możemy w krypto też wpłacać, więc kurczę, ciekawie, ciekawie. Mm. Spoko, spoko to wygląda. E, oczywiście, no wszystkie skiny i tak dalej, i tak dalej. E, no i co? Ważne, że mój kodzik działa przez dwanaście godzin, więc po wpłacie, przed wpłatą warto się upewnić, czy kodzik wpisany, a co najważniejsze, jak wpłacacie z moim kodem, macie szansę na przedmioty. E, i tak jak ostatnio był jakiś przedmiot, już nie pamiętam który, ale któryś z tych, e, to ktoś go zgarnął. E, i teraz macie nowy. Przy wpłacie za dwie dyszki możecie zgarnąć dwadzieścia dwa złote, e, sobie takiego digielka. E, jest to dostępne w sumie od wczoraj. E, wam to wrzuciłem. No i co, przy minimum dwadzieścia złotych wpłacacie i od razu może wam się to zwrócić i do tego jeszcze możecie otwierać skrzyneczki, więc ktoś z was to dostanie. Jeżeli chcecie wiedzieć dokładnie, ja czym to polega, tutaj macie wszystko opisane, możecie sobie zatrzymać film i przeczytać, więc życzę wszystkim powodzonka, a my dzisiaj boostujemy w bitwie skrzyneczki z emeczką. Były kałaszki, były awupki, więc jeżeli ktoś nie widział, to sobie sprawdźcie e, na... No są filmy na kanale po prostu, a my boostujemy dzisiaj M-kę. A W P, emeczka. Emeczka to najtańsza z tych skrzyneczek, bo emeczki, później są A W P, później kałaszki cenowo, więc niecałe... Ale zaczęło padać. <laughs> Niecałe mm, sześćset ziko za już y, osiemdziesiąt w sumie skrzyń, nie? Znaczy w sensie osiemdziesiąt, za dwadzieścia rund, no ale osiemdziesiąt jest w bitwie, no bo na czterech graczy to robimy, to wjeżdżamy wtedy i, i, i lecimy sobie z tym. Więc tak to wygląda. A, w samochodzie. A. <laughs> Dobra, musiałem, musiałem, musiałem coś tutaj za zagadać. Lecimy, dobra, ty pierwszy tutaj fajnie nam idzie, fajnie nam idzie, dobra, bo zaczęło padać. Koleżka przyszedł, żeby samochód z szyby zamknąć. Eee, dobra. Lecimy, sto czterdzieści cztery dla nas. No jest tutaj, mamy sporą przewagę, wam powiem. No wiadomo, wszystko może się zmienić. Lecz teraz, teraz taka emeczka za dwieście. Ej, jak tutaj dało nam dzisiaj? Ta warta stówę, ta dwieście coś. No sypie tutaj te emki. Czekaj, no jedna ta skrzynia kosztuje niecałe trzy dychy. Zbustowana, bo zwykła tam niecałe piętnaście złotych. Więc niecałe trzy dychy. A daje skiny takie, no to jest grubo.
To jest grubo. Ej, możemy fajny profit zrobić na tej bitwie. Jeżeli tak dalej pójdzie. Przewagę mam naprawdę sporą. Okej, i tutaj widzimy, ale nie, myślałem, że to będzie warte, wiecie, z trzysta ziko, jak nie więcej. I mówię, kurczę, można nas przegonić. Mm. Jest dobrze, mam naprawdę sporą przewagę. Tylko że wiadomo, teraz jak zacznie botom sypać, no to może być ciężko, widzimy, no potrafi też emeczka za dwadzieścia pięć groszy siąść. Wiadomo. I tutaj widzimy, że oni tak troszeczkę sobie podganiają, lecz no <clears throat> na razie tylko Michael blisko nas w sumie. Ej, jakby to siadło, no powiem wam, że całkiem niesa-, nie, niezły proficik możemy zrobić, tylko że tutaj Michael nas goni, dogania nas praktycznie, mamy sześć, okej, to nam za stówkę znowu siadło, więc, więc tyle dobrze. Tyle dobrze, tutaj trzy dyszki, sześć dyszek. Mm. Jeżeli wiecie, jeszcze nie poleci coś tam z górnej półeczki, to, to jest dobrze. Michael blisko nas, Rosso i Emily, no tak dosyć daleko w tyle. Ile to warte dla Michaela? Okej. No i ostatnie, ostatnie. Jeżeli Michael nic nie trafi ciekawego, chyba to mamy. Mamy to. Zobaczcie, jaki tutaj proficik zajebisty. Prawie półtora kafla. Prawie półtora kafla profitu, nie? Więc tutaj pięknie, tutaj pięknie, ja stworzę tą bitwę jeszcze raz. Wiem, że już teraz mogę nie wygrać, ale nawet jeżeli przegram, no to będziemy mieli tam gdzieś z tysiąc profitu. A może się uda wygrać. <clears throat> Może się uda wygrać. Bot i Samu, no bot i Samu. Jak wiecie, z botem i Samu, no ciężko nam te bitwy idą. Zawsze nas dziś rozpierdzieli. Niedobruszek. Eee, no w pierwszej złapaliśmy przewagę, ale to nie jest nie wiadomo jaka przewaga. Tutaj w drugiej już Alex trafia no dosyć drugiego skina i po dwóch rundach ma prawie stówkę. Teraz już nie, tę emeczkę może mieć, nie, nie dobiję, bo słaby stan. Mm. Gdybyśmy teraz zrobili underdoga, to byśmy sobie na tym underdogu teraz prowadzili. Lecz wiadomo, to jest początek, może to się jeszcze wszystko odmienić. Te wyżej by było lepiej, gdyby siadło. <laughs> pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, sto dziesięć, my dwadzieścia osiem i tutaj samo właśnie, i samo wjeżdża już na stówkę, na prowadzenie się wysunął tym, a my dalej na ostatnim miejscu niestety. Adrian też teraz fajnie sobie wjeżdża i każdy ma powyżej stówki, my nawet pięćdziesięciu złotych nie mamy. Więc dosyć średnio to wygląda na ten moment. Wiadomo, może nam polecić jedna emeczka i zmienić wszystko, tylko czy poleci. O, tutaj jeszcze Hyper Beast za stówę. No, to nieźle. To nieźle. Mogłem zrobić teraz underdoga. Zrobiliśmy zwykłą, mogliśmy zrobić underdoga i, i wiecie, to jakoś tam by musiało się wyrównać w sumie. Mm, chociaż wiadomo, no jeszcze możemy tutaj coś nałapać. No jeszcze tutaj mamy taką nadzieję, dopiero połowa bitwy minęła. Eee, Okej, to troszeczkę kosztuje, więc to już fajnie. Jak widzimy, no, już i samu przegoniliśmy. Tutaj Alex trafia dosyć drogą M-kę, kurczę. I samo mamy przegonionego, więc nawet underdog na ten moment by nam tutaj nic nie dawał. Niestety tutaj Alex trafia dosyć drogie te emeczki.
Okej. siedemdziesiąt jeden. Myślałem, że będzie więcej warta, ale jest dobrze. Jest, znaczy jest dobrze. No nie jest dobrze, bo jeszcze takie dwie po siedem dyszek i wtedy dopiero byłoby dobrze. Niestety Adrian i Alex dalej nad nami. Alex ponad stówką. I Samu teraz coś trafia, ale i Samu nas jeszcze nie dogania. No i trzy rundy. Będzie ciężko, jeżeli no nic ciekawego, gdyby to wyżej siadło teraz, to troszeczkę by nam to dało. Ym, no tutaj Alexa będzie ciężko przegonić. Będzie ciężko. Tutaj tak, ajajaj, trzydzieści trzy, myślałem, że będzie droższe, tam siedem dyszek. No i proszę Państwa, niestety, niestety. Alex to zgarnął. Gdyby to był underdog. Ej, byśmy mieli remis z Isamu. Byśmy mieli remis z Isamu i byśmy mogli to zgarnąć, gdyby to był underdog. Lecz no nie był. Ogólnie słabiej dawało, słabiej, tam mieliśmy pulę dwóch. Skopiujmy, dajmy jeszcze dziesięć, więc znowu, znowu dwieście jak na A W P. Jak kto nie widział za odcinka z A W P-ami, to niech sobie tam sprawdzi. Z kałaszkiem też w sumie fajnie siadł. E, odcinek. E, no dobrze, jeszcze tutaj dziesięć rund, więc łącznie, no wiadomo, dwadzieścia, dwadzieścia i dziesięć to jest pięćdziesiąt, ale razy cztery, dwieście skrzyń. E, łącznie w tym odcinku otwartych. No, tak jakby w bitwie, w sensie. E, I tutaj początek i już tutaj Michael naprawdę, naprawdę spora przewaga. Nawet przegrywając to, jesteśmy około siedmiu stów profitu w dzisiejszym materiale, wygrywając tą dzięki tej pierwszej bitwie. Więc tak jest profit, no mieliśmy z półtora tysiąca. Lecz, no cóż. Okej, ale coś tam doganiamy, więc może to jeszcze się by udało zdobyć. To jeszcze ten proficik byśmy podkręcili, lecz no właśnie. No właśnie, tutaj dosyć drogie przedmioty siadły, ale... Okej, to troszeczkę jest warte. Jeszcze jeden taki za siedem dyszek, taka emeczka i, i mamy... I mamy dobrze, i jest chyba dobrze, jest sto dwadzieścia dwa złote, mamy prowadzenie. Więc jak nam się uda to wygrać, to proficik będziemy mieli naprawdę, naprawdę ciekawy, ale Michael tutaj trafia, sześć dyszek, kuźwa. Dwie rundy, dwie rundy. Adrian nam na razie nie straszny. Eee, dobra, i ostatnia runda, jeżeli tutaj nikt nie trafi czegoś drogiego i mamy to, mamy to, najprawdopodobniej mamy to. No i świetnie, no i świetnie. Eee, dziewięć stówek, więc tak jak mówiłem, e, czekajcie, odkuliśmy sobie tamtą poprzednią bitwę za sześćset, e, tą też za trzysta, to powiedzmy mamy około dziewięćset, tam nie było całe sześćset, tutaj też nie ma całe trzysta. E, no to powiedzmy dziewięćset, to, to mamy dziś ponad pięć dyszek na tym, no i tam mieliśmy tysiąc pięćset, więc mamy dalej to, co mieliśmy po pierwszej bitwie, więc zajebiście, bo zwróciła nam się tamta, ta i jeszcze leciutko więcej wpadło, tam około siedemdziesiąt złotych, więc no mamy prawie tysiąc sześćset w skinach dzisiaj profitu, proszę Państwa. Łączna wartość trzy koła, no zajebiście, zajebiście. Cóż mogę tutaj chcieć więcej, pamiętajcie, żeby brać udział w giveawayu z moim kodem. Macie szansę na naprawdę ciekawe przedmioty. Jak się kończy, to wam zaraz wrzucam, więc jak nie ma, e, po odcinku by się skończył, to wrzucam wam zaraz jakiś kolejny skin. W sensie, no nie jest tak, że tak zawsze jest, bo nieraz mogę nie zauważyć tego, nie? Ale, ale tak to są cały czas do, do was, do zgar-, dla was do zgarnięcia. Ogólnie te się kończą niedługo, więc fajnie było jeszcze coś je pootwierać. Może następny odcinek coś z tym? No zobaczymy, zobaczymy. Dajcie znać, jak macie jakieś fajne pomysły w komentarzu na odcinek, a z mojej strony tyle, serdecznie wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia. Nara, cześć.